No także witam, z tej strony Jeronim i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W zbiorę klejnotu nie gram, bo nie lubię tego trybu zbytnio. O, jakieś bileciki na wydarzenia jakieś dowolne. Co by tutaj sobie wziąć? Nie wiem. To jest impreza z podwajaniem żetonów. Co ja zrobiłem? Aha. Mówiłem, że w to nie będę grał w Gem Graba. A jednak Jeronim musiał zrobić swoje. No może tym razem dzisiaj wygramy, ale wątpię. <clears throat> No to było dobre. Kurczę, trochę lagi są. Powiem. Kids ban. Kids ban, naprawdę. Co jest? Naprawdę? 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 Ja pierdolę, przecież ja wygrałem. Kurwa. Dlatego nie lubię Gem Graba grać, naprawdę. Dlatego za to nienawidzę Gem Graba. Bez kitu. Za to nie lubię Gem Graba. Najgorszy tryb w grze całej. Naprawdę. Dlatego żałuję, że zagrałem tego pieprzonego Gem Graba, bo ja go nienawidzę. Mówiłem, że Siege'a nienawidzę, nie? Siege'a. Ale Gem Grab jest jeszcze gorszy. Czy tam, nie wiem, Brawl Ball, czy tam coś, nie pamiętam, co tam było. No, chodź tu pani. Dobra. Zostaw mnie tutaj, wieśniaczku jeden. Polaku. Dobra, wezmę sobie tego czwartego, nie zaszkodzi. No chyba, że ten Janusz mi tu weźmie. No weź mi, Janusz, tutaj nie przeszkadzaj, zasrany. Dawaj mi to. Dzbanie.
Jestem taki un poco loco. O nie, o, ty poco loco. Tu jest poco loco. Co sobie myślisz, panie Januszu? Panie un poco loco. Ganafini loco. Panie Koko Loko. O. No to było z tej bajki, z tego filmu Poko. Znaczy Koko. O, przepraszam. Co sobie myślisz, Januszu jeden? Tak ze mną będziesz własny. O, co zadziera? O nie. O nie. O nie. Ty pan Spinner. Jeszcze by tu chciał się ze mną pobawić. Zostaw mi to, Januszu jeden. Zostaw, jaki dzban? Przecież on miał 4. A ile miałem? 5. Jaki dzban? Jakaś impreza czy coś jest podwajanie żetonów, nie wiem, o co chodzi. A żeby no nie mówcie, że będzie big game. No oczywiście, że big game. Nie lubię big game'a za bardzo już. Co to? Jak coś po mnie kopiuje, tej widzę. Nie cierpię big game'a. Czemu nie ma tego? Samotna gwiazda wezmę. No. <coughs> Ja znam tą mapę. Ona była na showdownie. Spadaj ode mnie, ty, Jessico jedna. No nie, jak odczuwa. Moje ruchy cwa. No nie, jaki wieśniak. Jaki wieśniak! Jaki wieśniak. Zasrany. Jaki wieśniak. Naprawdę. Czekaj, to mu taki podjazd zrobię, że głowa mała. Że głowa będzie swędziała normalnie. Zostaw mnie.
Naprawdę? Naprawdę? Jak to? Nie. Przecież ja jestem pewnie ostatni. Co najmniej ostatni. Ulta zużyłem, jeszcze się odbiłem. O, masz. O, jakie lagi, no te lagi. To jest główny powód tego przegrywania. Nie wiem po co, nie wiem czemu i po co mi są te lagi. O, chodź tu, cwaniaku jeden. Głupi. No nie, no sobie pograć, jebana Jessie, no. Dzban, jak ja nie lubię tej Jessiki. Jaka Jessica dzbańska. Jaka Jessica dzbańska. Strzelaj w niego. Nie! Przecież ja go zabiłem, kurwa. 0 punktów bez kitu. Ta Rosa tutaj mnie zaczyna wkurzać. Serdecznie, o. Kurwa. Weszłem w tą jeszcze pieprzoną bombę, bo... Czy ja mam 0 punktów? Naprawdę? To ja chyba pucharki stracę na 99%. Chodź tu, Januszu Jid. Kurwa. Ta pieprzona. Po ci ludzie są tacy nastawieni negatywnie? Wygram to spokojnie, ludzie. Wygram to. Patrzcie. Nie będę ostatni. Patrzcie. A jednak kurwa guzik, prawda, ostatni. Zagraj ponownie. Ta jebana Jessie mnie zabijała. Głupia. Powiedzcie, że ta Jessie jest głupia. No jest głupia jak gówno. Mam na twarzy i ją parzy. Chodź tu, dzbanie. No chodź tu, dzbanuchu. Sek pograć nie mogę nawet. Daj mi chociaż raz pograć. Daj mi to wygrać. No jeszcze ty mi tutaj, dzbanie, jeden ukradłeś mi. Sąsiadzie złodzieju jeden. Za sąsiad złodziej. Chleba mi nie dało. Już tych krzaczków nie wyjdziesz, mój. O, uciekam tu. O ty cwaniaro jedna. Sąsiedź, tak ładnie podjadę. O, elo. O nie, naprawdę? O nie, bym musiał uciekać. Musiał uciekać trochę od nich. O nie, Spike jakiś. Dobra, mu podjazd tutaj zrobię ładny. Ale mu tego nie zrobiłem oczywiście. Oczywiście mu krzywdy nie zrobiłem, dajesz radę. Jeśli tu ludzie będą ubijali. Lagi mam. Czemu te lagi występują na moim telefonie? Po co? Musisz zdobyć więcej gwiazdek. Co ci ludzie mają tak dużo gwiazdek? Już kogoś podjadę chętnie. Chętnie to bym kogoś podjechał.
Nie, bym tu musiał się trochę wyleczyć. O. O. Przynajmniej chyba byłem drugi albo trzeci. Tak obstawiam. Albo nawet czwarty. O. Jakaś impreza, nie wiem, o co chodzi. Nawet bez kitu, nie wiem, o co chodzi. Impreza z podwajaniem żetonów. No to nie wiem. No to nie wiem, o co chodzi. Nie, Jeronim Gimby nie znajomo. Zobaczymy, jaka jest mapa. Za minutę się widzę zmienia. Co w ogóle mamy? Tutaj do dyspozycji Siege'a. Chyba gram Siege'a nawet. No taka mapa, no dobra. Niech będzie. Może będę tym pierwszym tutaj, o, tym po lewej samej stronie. O. Właśnie o tym mówiłem. O, pana to. Jak ja strzelam tej gule ładne. Jak to zestunował mnie, cwaniak. Strzel tego gola. Strzel tego gola. No. Dobra. Jestem z powrotem. 16 rangą, o, nawet. Nawet widzę, że tu dobrze idzie, o. Aha. Nie wiem, o co tu chodzi nawet. Nowe wydarzenia. Jakieś. O kurde. Co tu jest? Nagrody. Kogo by tu sobie wziąć? Wezmę na przykład to i tego pana może. Wygląda tu dobrze tego pana. Tego pana, o. O. Tego sobie pana tutaj ulepszymy. No nie, ta mapa najgorsza. No co wam to przypomina naprawdę? Mi to coś brzydkiego przypomina, takiego nie wiem. Chyba z tą mapą nawet mema robiłem, z tego co pamiętam. Chodź tu, chodź tu. Jak to? Jeszcze wzięli te gwiazdy. Dobrze, typie. Jak to odczytał? Jak to odczytał? Jak on to odczytał w ogóle? Jak on to odczytał? Dzban jeden. Jaki dzbanuch? Jaki dzbanuch? Co jak ty to Idź. No nie, no jak oni to odczytują? Jak oni nasze ruchy odczytują? Brzydale jedne. Milosy. Z Ricardo Milos taki jeden.
No nie. Co jest? Ale brzydko mi. Ale brzydko gram. Co sobie myślisz, dzbanie jeden? A ty co? Naprawdę. Ja ją zabiłem przecież. Tą Jessikę jedną wredną. A ty co mi będziesz tu ulty rzucała z krzaka jeszcze? Jak kurde taki. To nie jest ból, człowieku. To nie jest ból. Taki jeszcze z krzaków jeden. To nie jest ból. Naprawdę, 10%. Ty mi tu ultów nie rzucaj żadnych brzydkich. Naprawdę. Ale jeszcze źle rzuciłem, masakra. No i sposobem oto przegramy przez debilów. Nubów. Nubskich No przepraszam, przepraszam, znowu, naprawdę? Jakie debile. Jakie debile. Jakie debile! Okej. Jestem z powrotem i chyba wezmę innego gościa, bo mi coś musi kiepsko iść, ewidentnie. Nawet żałuję, że go ulepszyłem. Może tego zabiorę nawet, o. Będę ich tutaj uleczał ładnie. No tutaj nie ginęli za szybko. No tutaj za szybko nie zginęli. Ładnie mi nawet idzie gra. Chodź tu dzbanie jeden. O kurde. Aż 7. I to kogo oni tutaj poskładali? Naprawdę? Myślę, że ulta nie użyłem, a to jednak wręcz przeciwnie, bo użyłem. No spadaj ode mnie, ty wredoto jedna, ty Bibi. Nie lubię Bibi. Nie lubię Bibi. Nie lubię na przykład, nie wiem kogo. Bula w krzakach. No zostaw mnie, ty maszyno do gry. To ty maszyno z Windowsem XP. O, zostaw mnie. Aha. I po co to było? Cicho. A nie żadnych sojuszów, to jest 3 na 3. Remis jest. Na razie się to jakoś utrzymamy. O.
O. O. Ładnie. Ograna gierka. Ładnie ich ogramy tutaj. Gwiazda gry. Nawet widzę jest. Gwiezdny żeton. Może coś dostaniemy? Może będzie jakaś skrzyneczka, czy nie? Czy jak zwykle nam zabraknie ileś tam punktów? Chyba zabraknie, no. Zabrakło nam. Oczywiście. Dobra, może sobie nawet ostatni... Dobra, sobie nawet zagramy w starcie. Na koniec. Jakieś starcie. Sobie może weźmiemy o tego. Tego tej pana. Tego tej pana weźmiemy. Jeśli wygramy, to będzie spoko, a jeśli będziemy mieć, nie wiem, piąte... O, siema. Siema, typie. Jak tam życie? Chodź tu. Chodź tu, się mnie boisz. Dobra, dobrze, że się... Z drugiej strony dobrze, że się mniej boisz tej cwaniaczku. O. Co, krzaki ci nic nie dadzą, typku. Ty cwaniaczku jeden, chodź tu, robaczku. Przynajmniej ucieka, nie jest takim Januszem. Takim supportem nie jest. Temu on tej tak uciekać będzie sobie. Śmiesznie. Nie, on tej ma tą głowę niefajną. Ma tą niefajną głowę. O nie, o nie, o nie. O nie, o nie. Przy ścianie tutaj bym nie chciał być. Za bardzo. Tutaj ten gościu sobie ucieka. Czy może z nim dać? Nie wiem. O. No i sobie spinnerze. No jaki spinner wredny, no widzieliście? On najpierw tego Mortisa ograł, a teraz mnie. Nie wiem, jak on to... Jaki cheater, no widzieliście tego? Widzieliście cheatera? Są haksy. Widzicie? To są haksy. Bo ten tutaj go też trochę załatwił. On miał haksy, ewidentnie, to były haksy. Ja wam to mówię, to były haksy. To były haksy wgrane w Brawl Stars. Myślałem, że to jest jakaś legalna gra, ale na pewno się jacyś tam hakerzy znajdą, cheaterzy, czy tam... Nie wiem, tutaj pani jest jakaś. Pani Penny. Dzięki. Dzięki tutaj. Na skrzyneczkę. O kurde, 95 HP mi zresztą. O nie, ty nie możesz mnie tutaj trafić. Sobie ulta naładowałem nawet. Ale bym nie chciał za bardzo tej... Ale bym musiał trochę się tutaj wyregenerować. Jakby to ująć. Może sobie tego pana tutaj załatwimy. Albo nie, bo tutaj ma za dużo życia już. No. O więcej ode mnie tej skrzyneczek. O, elo.
No spadaj ode mnie. No naprawdę. Przynajmniej będę miał skrzynkę chyba. Jeszcze się kręci, jak Janusz. Jakiś zwariowany Janusz. Chyba będzie, nie? Będzie skrzynka, tak obstawiam. Powinna być. No jest, spokojnie. Dobra, to ostatnia skrzynka. Straj, wiem, że nic nie wypadnie, no dokładnie. O tym mówiłem. Nie wiem, po co mi te punkty mocy do Barleya, nie chcę ich za bardzo. Zbyt ich chcę. Może sobie tutaj temu nawet kupimy jakieś punkty. Kurczę, <gasps> ej, ja sobie kupić sobie jakiegoś skina, czy ten podwajacz? W sumie 2 dni to mogę jutro nawet odcinek nagrać. To okej, jeśli wam się film spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, zamienicie szary przycisk na czerwony i prowadzę nową serię Najdziwniejsze miejsca na świecie. Ostatnio było takie miejsce śmieszne nawet. Nie wiem, czy śmieszne, ale ktoś to zrobił, nieważne. Takie, że z samochodu coś pokazywał, no to nieważne, elo i do widzenia.